Dzień dobry. Dzisiejszy materiał będzie poświęcony kolejnej wybitnej postaci związanej z naszym miastem. Będzie to trzeci, najmłodszy z braci Pukackich i jednocześnie jedyny z braci Pukackich, który wojnę przeżył. Będzie to opowieść o heroicznym żołnierzu, konspiratorze, cichociemnym, oficerze Armii Krajowej, którego biografia wojenna mogłaby być tematem na niejeden bardzo dobry film sensacyjny. Będzie jednak to też opowieść o człowieku, przy którego biografii przepięknej, krystalicznej pod koniec życia zaczęły pojawiać się rysy. Zapraszam na materiał o Franciszku Pukackim. Franciszek Pukacki urodził się 29 stycznia 1916 roku w Wyskoci koło Kościana. Był synem nauczyciela i organisty Teofila oraz Joanny z domu Cwojdzińskiej. Miał siostrę oraz dwóch starszych braci, o których to braciach nagrałem już oddzielne materiały, a linki do tych materiałów można znaleźć w opisie tego filmiku. Po ukończeniu szkoły w Wyskoci w roku 1921 Franciszek wraz z rodziną przeprowadził się do Krotoszyna. Tutaj w roku 1934 ukończył miejscowe gimnazjum. 3 lata później wstąpił z kolei do szkoły podchorążych piechoty w Komorowie pod Ostrowem Mazowiecką, którą to szkołę ukończył w roku 1939. We wrześniu tegoż 1939 roku w stopniu podporucznika Franciszek Pukacki dowodził drugim plutonem 8. Kompanii 60. Pułku Piechoty Wielkopolskiej w Ostrowie Wielkopolskim. W bitwie nad Bzurą poprowadził swój pluton do ataku na bagnety i jeszcze tego samego dnia objął dowództwo całą 8. kompanią. Po przebiciu się do Warszawy Pukacki w obronie stolicy dowodził z kolei kompanią czwartą, a 25 września został ranny w rejonie Bielan. Pod koniec roku 1939 przez Węgry i Jugosławię Pukacki dotarł do Francji, gdzie dołączył do powstającej wówczas Legii Oficerskiej. Po klęsce Francji przedostał się z kolei do Wielkiej Brytanii i tutaj już pod koniec roku 1940 zgłosił się do służby w kraju. W Bridgend pod Londynem odbył przeszkolenie w zakresie skoków spadochronowych, dywersji oraz walki konspiracyjnej. W nocy z 3 na 4 marca 1942 roku został wraz z 5 innymi cichociemnymi zrzucony pod Wyszkowem, awansowany nad podporucznika, jeszcze w marcu został przydzielony do drugiego odcinka organizacji Wachlarz, czyli do organizacji powołanej przez Armię Krajową w celu prowadzenia działań dywersyjnych na szlakach komunikacyjnych zaplecza frontu wschodniego. W Szepetówce Pukacki zorganizował dowodzony przez siebie ośrodek dywersyjny, w którym prowadził szkolenia bojowe i przygotowywał patrole bojowe w Berdyczowie, Kijowie i Żytomierzu. Wraz ze swoim oddziałem wysadzał transporty kolejowe. W kwietniu roku 1943 po likwidacji Wachlarza Pukacki trafił na niemieckie lotnisko wojskowe jako członek grupy budowlanej organizacji TOT. Na przełomie czerwca i lipca tegoż roku dokonał wielu aktów sabotażu, m.in. preparując dodatek do paliwa samolotów Junkers, których 5 aż uległo w czasie lotu zniszczeniu. W tym samym czasie w Szepetówce Pukacki w brawurowy sposób za pomocą noży zlikwidował oddział wartowniczy strzegący niemieckich magazynów wojskowych.
Następnie otrzymał przydział do kierownictwa dywersji okręgu AK Wołyń w Inspektoracie Równe, gdzie zajmowano się wówczas przede wszystkim organizowaniem samoobrony i oddziałów partyzanckich, które mogłyby przeciwstawić się ukraińskim nacjonalistom z UPA, mordującym na tym terenie polską ludność. Na czele jednego z leśnych oddziałów Pukacki do końca roku 1943 przeprowadził szereg udanych akcji zarówno przeciw Niemcom, jak i przeciw Ukraińcom. W styczniu roku 1944 dowództwo Armii Krajowej zarządziło na Wołyniu mobilizację i koncentrację sił w ramach tzw. Planu Burza. Plan ten miał na celu zorganizowanie ataku na wycofujące się siły III Rzeszy i opanowanie głównych ośrodków jeszcze przed wkroczeniem Armii Czerwonej. Utworzono wówczas 27. Dywizję Piechoty Armii Krajowej, w której porucznik Pukacki został dowódcą 1. Batalionu 44. Pułku Piechoty AK, pułku utworzonego na bazie oddziału partyzanckiego. Wraz z dywizją przeszedł niemal cały szlak bojowy, walcząc m.in. pod Turopinem koło Włodzimierza Wołyńskiego, broniąc miejscowości Pustynka oraz bijąc się w rejonie Stawek i pod Sokołowem. W maju roku 1944 Franciszek Pukacki został awansowany na kapitana. Ostatecznie z częścią dywizji, której nie udało się przebić na front, wydostał się wraz z batalionem z okrążenia w lasach szackich i przedostał się w rejon Lubartowa na Lubelszczyźnie. Z lasów koło Firleja, dowodzony przez Pukackiego batalion, prowadził akcje zaczepne na Lubelszczyźnie. 22 lipca wraz z innymi oddziałami Armii Krajowej uderzył na Lubartów, niszcząc przy okazji zmotoryzowaną kolumnę niemiecką. 6 sierpnia 1944 roku Pukacki został aresztowany w Otwocku przez NKWD. Więziono go w Charkowie, Riazaniu oraz w obozie w Griazowcu, gdzie podjął nieudaną próbę ucieczki. Wrócił do Polski w czerwcu roku 1948 i podjął pracę jako kamieniarz. Studiował też na Wydziale Prawa Uniwersytetu Warszawskiego w latach 1957-1962 i pracował jako urzędnik w różnych instytucjach w Warszawie. Był kolekcjonerem militariów, swoją bogatą kolekcję hełmów przekazał Krotoszyńskiemu Muzeum Regionalnemu. Według dokumentów posiadanych przez Instytut Pamięci Narodowej Franciszek Pukacki był nękany przez bezpiekę i w końcu złamał się i podjął współpracę z aparatem bezpieczeństwa. Infiltrował środowiska opozycyjne, środowisko KOR, a w latach 1976-1977 polską emigrację polityczną w Londynie, przede wszystkim cichociemnych. Za zasługi w okresie okupacji został awansowany do stopnia majora, dwukrotnie odznaczony Krzyżem Virtuti Militari klasy piątej, trzykrotnie Krzyżem Walecznym oraz Złotym i Srebrnym Krzyżem Zasługi z mieczami. Zmarł nagle 4 listopada 1980 roku w pociągu pomiędzy Ostrowem a Kaliszem. Franciszek Pukacki został pochowany na cmentarzu parafialnym w Krotoszynie. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że ten materiał poświęcony człowiekowi, który jeszcze niedawno miał swoją ulicę w Krotoszynie, był dla Państwa interesujący. Bardzo dziękuję za uwagę i zapraszam jak zwykle w samo południe za tydzień we wtorek. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia.